Kupuj lokalnie, na święta i nie tylko. Szczecińskie makramy to nietypowy i ciekawy pomysł na świąteczny prezent. Tworzone lokalnie produkty sprawdzą się jako dekoracja mieszkania bądź balkonu. Woolbies. Kolekcje oryginalnej odzieży powstają w małej szczecińskiej szwalni. Miękkie i modne produkty zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Szczecińska marka Lelen. Lniana odzież i akcesoria inspirowane leśnym runem i naturą. Pasieka z pasją oferuje szeroką gamę różnego rodzaju miodów. Suszona malina, imbir, kakao, idealny prezent pod choinkę. W przerwie pomiędzy pierogami a barszczem warto przegryźć produkty stargardzkiej marki Rarytas. Krakersy tradycyjne i wege polecają się na święta. Kupuj lokalnie, na święta i nie tylko.